Zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii.
Brzydkie kaczątko i złote piórko. Pewnego dnia brzydkie kaczątko znajduje w lesie złote piórko, które, jak się okazuje, ma magiczne właściwości. Piórko daje każdemu, kto je posiada, chwilową możliwość przybrania dowolnego wyglądu, który pragnie. Kaczątko, początkowo zachwycone, postanawia używać piórka, aby stać się pięknym i eleganckim ptakiem, jakimi są inne. Jednak kaczątko szybko zauważa, że zmienianie swojego wyglądu nie sprawia, że czuje się szczęśliwe. Zaczyna tęsknić za swoimi prawdziwymi przyjaciółmi i za sobą samym. Pomimo początkowej euforii, zaczyna dostrzegać, że każdy, kto ją poznaje, traktuje ją inaczej, gdy zmienia swój wygląd. Wkrótce kaczątko decyduje się oddać złote piórko, odkrywając, że prawdziwe szczęście i akceptacja płyną z bycia sobą, a nie z próby dopasowania się do cudzych oczekiwań. Jej prawdziwi przyjaciele ponownie ją akceptują i wspierają, co daje jej ogromną radość. Morał. Prawdziwe szczęście i akceptacja płyną z bycia sobą, a nie z udawania kogoś innego.